Witam Was, witam, hello! Dzisiaj mam dla Was takie tajemnicze przedmioty. Leżą sobie u mnie na moim pięknym zielonym dywanie i musimy je posprzątać, ale pierwsze musimy w ogóle odkryć, co to jest takiego właściwie. Po angielsku. Oczywiście. <laughs> Mamy tak. Co to jest? It's a paper bag. Paper bag. Papierowa torba. Paper to papier. And bag to torba. Paper bag. Co to jest? Słoik. A jar. Glass jar. Szklany słoik. Glass jar. Metal tin. And a plastic bottle. Plastic to tak jak po polsku, plastic. And the bottle, butelka, plastic bottle, metal tin, glass jar, and a paper bag. Very good. Kto mi teraz pokaże, która z tych rzeczy to jest paper bag? Yes, a paper bag. Very good. And a glass jar. Glass jar. Yes, it's a glass jar. Szklany słoik. And now maybe a plastic bottle. Plastic bottle. Yes, it's a plastic bottle. I co nam zostało? Kto wie, kto wie, kto wie, kto wie? Metal tin. Metalowa puszka. I teraz sprawdzanko. Co to takiego? A plastic bottle, metal tin, glass jar, and a paper bag, paper bag, paper bag, paper bag, glass jar, metal tin and a plastic bottle. Dobra, teraz to trzeba posprzątać.